Leave the past behind. Just walk away. When it's over and the heart breaks and the crack.
Nie udawaj, wiesz, że ci się nagrywa.
Dobra, witamy was w kolejnym odcinku. Tak, słyszycie to już tego Dekla, to jest Dredziu, oczywiście przywitaj się Deklu.
<laughs> Jestem deklę.
Jesteś Deklą, Zajonc, przywitaj się.
Aby Satan.
Dobrze, uwaga!
Awa Satan, Satan, Jezu, Zajonc, Szwagier, przywitaj się.
Witam się.
Szwogier, no, Szwogier się przywitał, Susano się nie przywita, bo nie.
Co?
<laughs> No, widzicie? I oczywiście jeszcze tam jest Pawko, siema.
Siemano.
Gramy sobie Black Opsa 2, jak widać.
Ej, męczennik gra z nami.
Nie gramy w Black...
Nie chcę nic mówić.
Jezu, nie gramy w Ghosta, bo Ghost się
Powiedział ten, który w niego grał.
wyruchali graczy.
Męczenie mi zabił.
Nie grałem, ale wiesz, widziałem, nie?
To się liczy.
Widziałem na Nie, ale moim zdaniem ten Ghost jest znowu odgrzewanym kotletem, nie?
Claymore!
Więc nie ma sensu w niego inwestować. Może jak stanieje, to wtedy. Póki co ciśniemy Black Opsa 2, bo można.
To bogatemu zabraknie.
Tak, oj, tylko że tutaj nie ma.
Szlachta się bawi, mówisz?
Nie no, my jesteśmy biedacy dredzia.
Nędzarze.
No,
O fuck.
Lewiosa.
Nie, będzie niedługo nowa grupa na Facebooku, to już robimy taki... W razie czego możecie składać w preorder w opisie na kabanosy Tadeo.
chcesz zostać kabanosem, zadzwoń pod 0700 i...
Nie chcę.
Nie. Czemu nie chcesz?
Stary, widziałeś ty na mojej
Koleś kampi na balkonie.
Ryb go z granatem.
głowie kabanosy?
Którym?
Już go nie ma, zabiłem go Claymorem.
Twoje kabanosy nie są jak kabanosy, bo są jak aksamit.
Znaczy no.
Ja mam spaghetti, kurwa.
Ty masz
Bolognese.
A spaghetti masz na dupę.
Dredziu, za tobą.
Weź mnie nie strasz, kurwa.
Tadeo, gramy coś.
Ej, biegacie w kółko,
No ty, no i co? I widzisz? I przez to się kurczę...
No i zabiłem go, no.
No...
Daj tam i ty...
Ale ja cię znielubię.
Czemu tak w dupę dostajemy?
No właśnie nie wiem,
Bo ja.
Bo Tadeo z nami gra.
bo męczennik.
Bo jesteśmy... Bo Tadeo włączył
Bo ja i dla mnie teraz.
Ja to cheatowałem.
magiczny guzik nagrywania?
Czemu mnie cały czas jakiś Ewelinis zabija?
Nie wiem.
Męczennik ma...
Właściwie to nie wiem.
Stwierdzam, że męczennik to troll.
Bo cię lubi.
Ale męczennik lubi łykać moje granaty.
White troll.
Hehe, głęboki gard.
Tripla zrobił.
Triple to...
Lubisz bukakę na śrucie.
O, ty tu jesteś.
Kwadra!
Łykaj granat, sukwo.
O, ja nic nie umiem zabić.
No ale też prawie, że nic.
Seriously.
No patrzcie.
Patrzcie państwo. Ale no...
Ja mu łeb wystaje. Dobra.
Komu?
No i znowu, no kur...
Fogier, gdzie ty... O, Claymore, naprawdę.
O, męczennika ładnie, że z kosy zdjął.
Nie, mina skacząca. Byłem blisko. W końcu. Wow, dwóch pod rząd. Nie wiem.
Oj, chyba się komuś spierdoliło.
Mhm. Ale cię chociaż sparaliżowałem.
Ale ja przynajmniej nie spadłem. Pod wpływem własnego granatu. O, czy tam porażacze, whatever.
Granat
Claymory, ach Claymory.
No to 4,12.
Gameory się mówi.
Gameory.
Gameory, mory, mory. A potem może pogramy w Lola. <laughs> Nie no, hejcie, hejcie, tak.
Masz szóstkę.
No właśnie.
Ewelinis.
Jak niektórzy nie wiedzą, ale mam odwyk od Lola, bo z Redu hejt.
To nie, że ja hejcę, tylko jak się zachowuję jak mały siusiaczek, to nie ma się co dziwić.
To Lamborghini zniszczył.
Kurwa.
Pewnie Tadeo.
No właśnie, ten z nożu.
A chciałem kupić.
Wandal.
Zniszczyłem Lamborghini, bo mogłem.
Za hajsy z YouTube'a?
Tak, bo mnie nie było stać, więc
No, za piątkę.
Za hajsy z YouTube'a będziesz go naprawiał.
za 5 zł kupiłem, wiesz, okazja była. O!
Właśnie, żeby nie było nieścisłości. Tadeo za hajsy z YouTube'a nie kupuje aut, tylko je naprawia, bo
<laughs> Bo mogę. Bo mi szkoda hajsu.
niestety koszta niestety eksploatacyjne są srodze za wysokie.
No wiesz, no, żebyś wiedział. Jeszcze opłata graniczna i VAT, o chłopie, ile tego jest.
Stary, twoja matka musiała opłacić opłatę graniczną, kurde, kiedy cię rodziła, no.
Żebyś wiedział.
Je?
Ja to jak patrzysz plecy, ty nobie.
Właśnie, męczennik mi wlazł na plecy przez ciebie, sukwo.
Ja tam postawiłem Gamora, a Gamor od... Przeze mnie. Nie moja wina, że masz małe...
No? Ja pierdolę. Ale to jest jebany fartuch.
No to nie.
I oni kampią strasznie, bo ich nie ma na mapie w ogóle.
Hehehe.
Ludzie, ja tu ginę.
Bardzo nam przykro z tego powodu.
No właśnie, słucham.
Moje hemoroidy ronią krwawe łzy.
Kurde.
Ja wiem, że masz hemoroidy, ale to nie musisz się dzielić z nami.
No i na ostatnie.
Pawko jest downem.
I dupa.
Ha.
Przedostatnim killem była Perla.
Dobra.
Dlaczego?
Dzięki wam wielkie za grę i do usłyszenia, nie? Subujcie, lajkujcie, komentujcie i te sprawy.
Chyba ty.
No.
Na razie.